Witam wszystkich widzów w najnowszym wydaniu Wiadomości INV. W tym tygodniu Wiadomości INV ukazują się jeden dzień wcześniej niż zwykle, czyli już w piątek. Przypominam, że informacje tu prezentowane nie mają charakteru porady inwestycyjnej, a jedynie przedstawiają poglądy autora. Mijający tydzień na rynkach finansowych okazał się bardzo spokojny i stonowany. Zanim przejdziemy do wykresów poszczególnych aktywów, przyjrzyjmy się najistotniejszym danym gospodarczym, które były w tym tygodniu prezentowane. Dane te dotyczą gospodarki amerykańskiej, od której najbardziej uzależnione są rynki finansowe. Ten tydzień obfitował w istotne dane gospodarcze, ale okazały się one, można by powiedzieć, dosyć zgodne z przewidywaniami i nie były w żadnym wypadku jakieś sensacyjne. We wtorek zostały zaprezentowane dane odnośnie inflacji producenckiej PPI, które okazały się niższe od oczekiwanych. Dzień później inflacja CPI, która jest bardzo ważnym wskaźnikiem, dlatego że od niej zależą stopy procentowe i od niej zależy prawdopodobieństwo, jak szybko te stopy będą obniżane. I ta inflacja CPI okazała się praktycznie idealnie trafiająca w oczekiwania i prognozy rynkowe. Główny wskaźnik CPI w skali roku wyniósł 2,9%, a więc do celu dwuprocentowego jeszcze droga dosyć daleka, no ale faktem jest, że inflacja nie wzrasta. Dane z rynku pracy odnośnie wniosków o bezrobocie okazały się również dosyć korzystne. Dramatu tutaj nie ma. Oczywiście one mogą się różnić z tygodnia na tydzień, czasem mogą być jakieś skoki w jedną i w drugą stronę, ale generalnie trzeba przyznać, że miały pozytywny charakter. No i to, co zaskoczyło przede wszystkim pozytywnie, to sprzedaż detaliczna, która okazała się wyższa od prognoz i od wcześniejszych odczytów. Miesiąc do miesiąca wyniosła 1%, podczas gdy oczekiwano 0,4%. Dla rynków wyniki te mają o tyle duże znaczenie, ponieważ wielu analityków, obserwatorów rynku, ale również uczestników obawia się wejścia amerykańskiej gospodarki w okres dosyć dynamicznych spadków, dynamicznego hamowania. A te dane, które ukazały się w mijającym tygodniu, pokazały, że nic takiego się nie dzieje. No i to był taki duży oddech dla rynków i zareagowały ruchem w górę. Przed nami jeszcze w dniu dzisiejszym dane z rynku nieruchomości, które nie ulega wątpliwości będą miały wpływ na to, jak zamknął tydzień rynki finansowe. Ale przejdźmy do wykresów. Indeks Nasdaq. Mamy tutaj wykres tygodniowy i w tym tygodniu, jak do tej pory, wzrost o ponad 5%. S&P 500. Piękne odbicie o 3,7% i wychodzimy powyżej trendu wzrostowego, który S&P 500 2 tygodnie temu opuścił. Indeks Dow Jones również podobnie wspina się wzrostem o 2,7% powyżej linii trendu wzrostowego. Wracając do indeksu Nasdaq, nie ulega wątpliwości, że tegotygodniowy wzrost ma bardzo duże znaczenie, dlatego że zatrzymuje bardzo zdecydowane spadki, jakie miały miejsce w kilku ubiegłych tygodniach. Ale proszę pamiętać, że tak naprawdę nic się nie zmienia w stosunku do tego, co mówiłem wcześniej. Nigdy nie ma tak, żeby przy odwracaniu trendu, bardzo dynamicznego w tym przypadku trendu wzrostowego, proszę zwrócić uwagę na wykres w dłuższej perspektywie, było tak, że wykres dochodzi do pewnego punktu, a później bum w dół. Nie, zawsze jest ten moment odwrócenia się trendu, trwa on dosyć długo. No przede wszystkim wyhamowane są wzrosty. Bardzo często jest tak, że indeks dochodzi z powrotem do tej linii trendu wzrostowego, następnie stanowi ona opór i następnie odbija się w dół. Bywa, że przez pewien czas konsoliduje się, jeszcze odbija, uzyskuje kolejny ATH, no i dopiero po pewnym czasie zaczyna schodzić w dół. Największe niebezpieczeństwo obecnie w inwestowaniu w akcje jest takie, że jeżeli pojawiłyby się słabe dane gospodarcze, to potencjał spadku jest olbrzymi. Ryzyko spadków na tych poziomach jest bardzo duże. I dotyczy to spadków o pokaźnych rozmiarach. Oczywiście jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że indeksy, zwłaszcza indeks spółek technologicznych, będzie utrzymywał się na tym poziomie do wyborów amerykańskich, no a później no to zobaczymy, co będzie dalej. Dla mnie, jeszcze raz powtarzam, że na tych poziomach ja osobiście na pewno akcji bym nie kupował ze względu na po prostu duże ryzyko spadków i to spadków bardzo pokaźnych. Przejdźmy teraz do innych aktywów. Rentowności obligacji lekko w dół. Dolar również się delikatnie osłabił. Krzywa rentowności z powrotem delikatnie się odwraca. No i zobaczmy, jak radzą sobie metale szlachetne. Złoto. Kolejny tydzień wzrostowy. W tej chwili godzina 12 w piątek, 16 sierpnia. Od początku tygodnia wzrost o 1%. Złoto pomimo chwilowych spadków odbija z powrotem do góry. Nie ulega wątpliwości, że złoto buduje siłę do uderzenia na kolejne wyższe poziomy. Jako stali widzowie doskonale wiecie, że na kanale INVNet traktuję złoto jako najlepszą inwestycję w obecnym czasie. Dla mnie osobiście to, co uważam za najważniejsze, jeśli chodzi o złoto obecnie, to fakt, że z jednej strony ma bardzo dobry potencjał wzrostowy, a z drugiej strony mocno ograniczony potencjał do spadków. I dlatego uważam złoto za najlepszą obecnie inwestycję. Po raz kolejny uderza w poziom 2,5 tysiąca dolarów, jak tutaj możecie zauważyć. Stawiam więc tezę, że kolejny pułap do osiągnięcia to 2700 dolarów i jestem w pełni przekonany, że ten pułap zostanie osiągnięty już na przełomie trzeciego lub w czwartym kwartale tego roku. W momencie przebicia poziomu 2500, potwierdzenia jego w kolejnym tygodniu, złoto ewidentnie wejdzie w kolejną fazę hossy, w której to kolejni gracze, kolejni uczestnicy rynku kapitałowego będą się do złota dołączać. Myślę, że również taki trend zobaczymy w naszym kraju wśród inwestorów w Polsce. Pamiętajmy o jednej kwestii, że złoto nie będzie rosło bez towarzystwa srebra. Z punktu widzenia analizy technicznej srebro po utworzeniu formacji odwróconej głowy z ramionami uruchomiło tę formację, wybiło się powyżej 26 dolarów. Obecnie następuje bardzo klasyczny powrót do tego poziomu, no a potem odbijamy w górę. Pamiętajmy, że srebro należy do takich aktywów, które przez długi okres potrafią marudzić w jakimś kanale horyzontalnym, a później w ciągu jednej sesji wzrosnąć o 7%. I tak się zastanawiam, to pytanie do Was, drodzy widzowie. Ostatnio można było przeczytać, że olbrzymią popularnością cieszą się obecnie wśród szerokiego grona społeczeństwa obligacje skarbowe, które przynoszą około 6% i to jest 6 bądź 6,5% w skali roku. Srebro potrafi wzrosnąć o tyle samo w ciągu jednego dnia. Oczywiście, że też bywają dni, w których są spadki. No ale weźmy pod uwagę potencjał wzrostu srebra, złota, no i zabezpieczenie przed różnego rodzaju nieprzewidzianymi sytuacjami, przed którymi właśnie złoto, srebro potrafią chronić. No i pytanie, czy właśnie metale szlachetne nie są dużo lepszą opcją jako inwestycja w obecnym czasie niż obligacje skarbowe. Proszę dajcie znak w komentarzu. Myślę, że również dobre czasy nadchodzą dla platyny. Ona obecnie konsoliduje się. Jeżeli przejdziemy na wykresy dzienne, przepiękny ruch w górę. Wczoraj w czwartek, 15 sierpnia, wzrost o ponad 3,8%. Ropa naftowa zatrzymuje się na poziomie 75 dolarów. Myślę, że przez dosyć długi okres czasu może ropa naftowa właśnie na tym poziomie się zatrzymać. Zobaczmy jeszcze gaz, o którym <laughs> mówiłem jako o potencjalnej, wspaniałej inwestycji. Na razie odbił gaz trochę w górę. No mogę powiedzieć, że szkoda, bo powiem szczerze, że liczyłbym tutaj na jeszcze większy spadek, najlepiej do poziomu 1,5 dolara i byłaby to wtedy naprawdę świetna okazja inwestycyjna. Ukazanie się tego tygodniowego wydania Wiadomości INV już w piątek ma związek z moim urlopem i wyjazdem wakacyjnym. W związku z tym nie będzie programu w przyszłym tygodniu. Tym samym kanał INVNet kończy pierwszy etap swojej działalności, tak naprawdę etap testowy. Dziękuję Wam wszystkim, wszystkim widzom kanału za wiele wartościowych uwag, wskazówek, ciepłych komentarzy, miłych słów. To, z czego mogę się przede wszystkim cieszyć, to fakt, że są osoby, które korzystając z informacji zawartych w filmach opublikowanych na kanale od początku roku, podjęli decyzje inwestycyjne, które pozwoliły zwiększyć wartość ich majątku, wzmocnić jego siłę, tworząc stabilność, tworząc de facto własny, samodzielny bank centralny.
A to dopiero początek. Bazując na doświadczeniach zdobytych w poprzednich miesiącach, kanał INVNet powróci we wrześniu, mam nadzieję, że ze zdwojoną siłą, realizując na dużo większą skalę swoją misję, jaką jest pomoc w budowaniu majątku i jego ochrony przed dewaluacją poprzez trafne inwestycje. Teraz proszę o wciśnięcie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. ING Bank opublikował bardzo ciekawą analizę rynku złota w dziale Think Economic and Financial Analysis pod tytułem Złoto rajd prawdopodobnie jeszcze się nie skończył. Analiza rozpoczyna się spostrzeżeniem, że na początku tygodnia, kiedy doszło do wyprzedaży aktywów ze względu na rosnące ryzyko pojawienia się recesji w Stanach Zjednoczonych, zwykle złoto było bezpieczną przystanią podczas takich sytuacji. Ale tym razem nastąpiła drastyczna wyprzedaż złota, a dokładnie likwidacja pozycji na złoto, aby pokryć margin call na innych aktywach. W tej chwili widzimy wykres, który pokazuje indeks akcji globalnych oraz cenę złota. Jak możemy zauważyć, przy zdecydowanym spadku cen akcji, jaka miała miejsce w poniedziałek, złoto również straciło. Oczywiście nie aż tak bardzo jak akcje, no ale ruch w dół był zdecydowany. Ewa Mantey, strateg surowcowy w ING Banku, kontynuuje swoją analizę. Patrząc do przodu, jesteśmy przekonani, że złoto odrobi te straty, bazując na globalnej niepewności oraz oczekiwaniach co do cięcia stóp procentowych przez Fed. Pomimo poniedziałkowego tąpnięcia kursu, złoto jest wciąż na 15% plusie od początku tego roku i jest jednym z najlepiej radzących sobie surowcem dzięki kupowaniu kruszca przez banki centralne, azjatyckich konsumentów oraz dzięki zbliżającym się obniżkom stóp procentowych przez amerykański Fed. Złoto uzyskało najwyższy kurs w historii w lipcu. Uważamy, pisze autorka artykułu, że po okresie konsolidacji złoto utrzyma swój wzrostowy rozpęd. Kurs złota koncentruje się na wielkości oraz czasie przyszłych obniżek stóp, które będą dokonane przez Fed. Niższe stopy procentowe są korzystne dla złota, jako że złoto nie płaci odsetek. Fed utrzymuje stopy procentowe na poziomie 5,25 do 5,5%, Obecnie ekonomiści widzą obniżkę stóp we wrześniu o 50 punktów bazowych oraz kolejne na następnych posiedzeniach do uzyskania 3,5% do następnego lata. Chiny wciąż wstrzymują zakupy złota. W lipcu banki centralne zaraportowały zakup 12 ton złota netto. Kupującymi były głównie banki z krajów rozwijających się, najwięcej kupiły Indie i Uzbekistan. Natomiast Chiny zaraportowały, że nie kupowały złota już przez 3 miesiące z rzędu. W maju Chiny wstrzymały swoje zakupy po 18 kolejnych miesiącach, w których nabywały kruszec. Ich stan rezerw zatrzymał się na poziomie 72,8 miliona uncji. Analitycy ING uważają, że popyt ze strony banków centralnych pozostanie silny w obecnych warunkach ekonomicznych. W tej chwili widzimy wykres pokazujący rezerwy złota, które w posiadaniu ma Ludowy Bank Chin. Oczywiście musimy zwrócić uwagę na to, że rzeczywistość może być nieco inna niż ta raportowana, a obecnie Chinom nie zależy na tym, aby cena złota szła drastycznie do góry, gdyż jeżeli są na etapie zakupów, no to wolą po prostu kupować taniej. Biorąc pod uwagę przepływy kapitału do oraz z ETF-ów opartych na złocie, w ostatnich 2 miesiącach mieliśmy do czynienia z dodatnimi przepływami netto, to znaczy więcej kapitału płynęło do ETF-ów niż z nich wypływało. Geograficznie kapitał z Azji i Europy płynął do ETF-ów, podczas gdy kapitał z Ameryki wypływał. No tu chodzi oczywiście o przepływy netto. Teraz możemy spojrzeć na wykres pokazujący przepływy pieniężne do ETF-ów opartych na złocie i jak możemy zauważyć, ostatnie 2 miesiące są dodatnie. No i pytanie do Was, czy uważacie, że to jest jakiś pojedynczy incydent, jak miał miejsce na początku roku 2023, gdzie 3 miesiące z rzędu były pozytywne, a później nastąpiły miesiące z odpływami netto z funduszów ETF opartych na złoto, czy też mamy do czynienia z jakimś bardziej stałym trendem. Osobiście uważam, że tym razem mamy już do czynienia z trendem, który będzie kontynuowany, a wzrosty dodatnich przepływów będą coraz większe. No i podsumowanie. Sytuacja geopolityczna będzie wspierała ceny złota, konflikty światowe, napięcia pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami będą sprawiały, że cały czas będzie się utrzymywał popyt na aktywo tak zwany safe haven, zarówno w krótkim, jak i średnim terminie. Również wybory w Ameryce mają charakter wspierający ceny złota. No i oczywiście cały czas będzie silny popyt ze strony banków centralnych. Strategzy banku ING sugerują, że cena złota osiągnie swój, trudno powiedzieć, czy krótko, czy średnio, czy długoterminowy pik w czwartym kwartale tego roku. Moim zdaniem bardzo ciekawa analiza opisuje większość czynników, jakie w tej chwili działają na cenę złota. Z jednej strony analiza ta ma charakter pozytywny, ponieważ wskazuje, że złoto jest na ścieżce wzrostowej. Możemy oczekiwać, że cena nadal będzie szła w górę, no ale z drugiej strony zasiewa ziarno niepewności. No bo jeżeli w czwartym kwartale ma być jakiś pik, czyli najwyższy punkt w notowaniach, no to czy trzeba zacząć rozważać sprzedaż, kiedy ten pik zostanie osiągnięty? Na kanale INVNet od początku roku zwracam uwagę, że złoto jest świetną inwestycją, że cel do osiągnięcia przez cenę złota wynikający z analizy technicznej wynosi 2,5 tysiąca dolarów, 10 tysięcy złotych, tak mówiłem na początku roku. Tydzień temu wspominałem, że złoto zaczyna drugą fazę hossy. Wygląda na to, że cel 2,5 tysiąca dolarów już jest praktycznie osiągnięty. Tutaj mamy analizę wskazującą, że w czwartym kwartale cena złota osiągnie najwyższy punkt. Może czas rozważyć sprzedaż. Pytanie to jest szersze. Kiedy powinniśmy rozważać wyjście z inwestycji? No i tutaj pytanie do Was. Proszę o Wasze komentarze. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Szkoły w tej kwestii są bardzo różne. Oczywiście są tacy i pewnie jest ich duża ilość, która mówi, że jeżeli zauważymy, że dane aktywo ma potencjał wzrostowy, powinniśmy w niego zainwestować, ustalić sobie jakiś target cenowy. W tradingu nazywa się to take profit. Jak cena osiągnie ten pułap, zamykamy pozycję albo wychodzimy z inwestycji i cieszymy się tym zyskiem. Osobiście całkowicie nie zgadzam się z tym podejściem. Oczywiście, że możemy sobie wyznaczyć, tak jak ja to zrobiłem na początku roku, że z analizy technicznej wynika, że złoto osiągnie pułap 2,5 tysiąca dolarów za uncję. No ale ten poziom ma charakter bardzo orientacyjny, takiego wskazania punktu oporu, który prawdopodobnie będzie generował jakieś odbicia w dół, ale to nie jest w żadnym wypadku punkt, w którym będziemy wycofywać się z naszych inwestycji, zwłaszcza tych, które mają charakter długoterminowy i opierają się o cykl ekonomiczny. Dlaczego w długoterminowym inwestowaniu nie wyznaczamy sobie tego typu punktów czy też pułapów cenowych, po których będziemy tę inwestycję kończyć? Ano z bardzo prostej przyczyny, ponieważ nie jesteśmy w stanie określić sytuacji makroekonomicznej, jaka będzie miała miejsce w określonym czasie w przyszłości. Czyli co to oznacza, że jak kupiłem złoto, to mam go już trzymać na wieczność? Nie. Po prostu w danym momencie, kiedy będziemy się zastanawiać, czy czasem nie jest to dobry moment na wyjście z inwestycji w dane aktywo, należy przeprowadzić analizę czynników, które wpływają na wzrost tego aktywa. No i generalnie analizę sytuacji makroekonomicznej, która to analiza wskaże nam, w którym momencie cyklu ekonomicznego właśnie się znajdujemy. Osobiście taką analizę co do na przykład złota wykonuję de facto na bieżąco i wyniki tej analizy przedstawiam w poszczególnych wydaniach wiadomości INV. Ale skoro analiza banku ING wskazuje, że w czwartym kwartale tego roku może dojść do maksymalnego, trudno powiedzieć na ile krótko, średnio czy długoterminowego punktu cenowego dla złota, no to wtedy warto będzie przygotować właśnie taką analizę. Jeżeli ona wskaże, że czynniki wpływające na wzrost cen złota nadal będą silne, może nawet będą się zwiększać, wtedy w żadnym wypadku nie wychodzimy z inwestycji. Jeżeli natomiast okazałoby się, że czynniki te będą słabnąć, te, które do tej pory ciągnęły ceny złota do góry, że czynniki te będą słabnąć bądź się odwracać, no to trzeba będzie zacząć myśleć o wycofywaniu się z tej inwestycji, może niekoniecznie od razu całościowo, ale przynajmniej przygotowania planu sprzedaży na przykład złota i przeniesienia się na aktywo, które w danym momencie cyklu ekonomicznego rokuje lepiej i ma dużo większe prawdopodobieństwo do wzrostów. I to tyle na dzisiaj. Życzę wszystkim udanego weekendu i spokojnej końcówki wakacji. Pozdrawiam, Paweł.